Dziewczynka z ulicy zauważa milionera przywiązanego do drzewa, ale gdy podchodzi bliżej, on szepcze szokujący sekret. To, co dzieje się potem, przyprawia o dreszcze. To historia pełna emocji, której nigdy nie zapomnisz. Zanim zaczniemy tę niesamowitą opowieść, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz i zostaw łapkę w górę, aby być na bieżąco z kolejnymi historiami. Lena Kowalska przyspieszyła kroku, gdy do jej uszu dotarło ochrypłe jęknięcie dobiegające z przechylonej gałęzi świerku. Z każdym krokiem, który ją zbliżał, stare wspomnienia uderzały mocniej. Strach przed brutalnością ulicy, głód, który czaił się za każdym rogiem i nieustanna czujność wobec dorosłych. A jednak w tym jednym dźwięku było coś innego, coś surowego, bezbronnego, takiego, czego nie sposób było udawać. Ból kogoś stojącego na krawędzi śmierci. Zbliżała się ostrożnie, każdy ruch kalkulując w milczeniu. W cieniu drzew dostrzegła sylwetkę. Mężczyzna leżał skulony z koszulą rozdrapaną na strzępy, a jego twarz była pokryta rozmazanym błotem i zakrzepłą krwią. Ciężkie łańcuchy zwisały z jego nadgarstków, niczym wyrok wydany bez sądu. Gdy uniósł głowę, Lena zatrzymała oddech. Jego spojrzenie płonęło desperacją, jakby każdy oddech był walką o istnienie. Na lewej ręce dostrzegła złoty pierścień, absurdalnie kontrastujący z jego nędznym wyglądem. Wodę! Wychrypiał, głos niemal rozmyty w kurzu i bólu. Lena zawahała się na ułamek sekundy, potem przygryzła wargę, podeszła bliżej i wydobyła manierkę przytroczoną do pasa. Woda? Powtórzyła półgłosem, bardziej do siebie niż do niego. Mężczyzna skinął słabo głową. Lena podała mu wodę, obserwując, jak jego wychudzone dłonie drżą, a każdy łyk wstrząsa jego ciałem. Przełykał łapczywie, z trudem łapiąc oddech między kolejnymi haustami. Przyglądała się jego walce o każdy gest, o każdy oddech, czując, jak niepokój zakorzenia się w jej wnętrzu. Nagle, z wyraźnym wysiłkiem, odwrócił twarz, zaciskając pięść. Weź! Wyszeptał przez zaciśnięte zęby. Z jego dłoni wypadł zmięty kawałek papieru. Lena szybko złapała go w palce, zanim wiatr zdołałby go porwać. Rozwinęła kartkę i przeczytała drżącym wzrokiem Cezary Walentyn. Obok nazwiska ciąg nieczytelnych liczb. Skuliła ramiona, jakby sam ciężar tych słów miał ją zmiażdżyć. Kim był Cezary Walentyn? Przedsiębiorcą? Politykiem? A może kimś znacznie bardziej niebezpiecznym? Mężczyzna uniósł głowę. Jego oczy błagały, choć głos był słaby jak szept w ciemności. Nikt nie może tego zobaczyć. Z każdym słowem jego twarz bielała jeszcze bardziej. Ale Zaczęła Lena, lecz przerwał jej drżącym ruchem ręki. Biegnij, wyszeptał z trudem. Oni nadchodzą. Zerknęła w stronę opustoszałej drogi. Instynkt przejął kontrolę nad ciałem, a umysł przestał analizować. Schowała papier głęboko pod swoją wytartą kurtką i wróciła wzrokiem do mężczyzny. Jego los wisiał na włosku, a serce Leny, mimo przeszkolonej przez życie nieufności, nie pozwalało jej odejść. Chwyciła go pod ramiona i z trudem, prawie na kolanach, wciągnęła do opuszczonej stodoły stojącej nieopodal. Każdy zgrzyt zawiasów brzmiał w jej uszach jak zdrada. W środku, pośród zgniłej słomy i stęchłego zapachu przeszłości, Lena oparła go o ścianę i zasunęła ciężkie drzwi na rygiel. W zapadającym w mroku wnętrzu słyszała tylko jego płytki oddech. Usiadła przy nim na zimnej ziemi, czując, jak skrawek papieru piecze ją przez warstwy materiału. Kto mógłby go ścigać i dlaczego? Mężczyzna wyglądał na kogoś, kto znał luksus, ale teraz był niczym więcej jak cieniem człowieka. Dziękuję, wyszeptał nagle. Jego głos był jak skrzypienie wyschniętej gałęzi. Lena spojrzała na niego uważnie, widząc w jego oczach mieszankę wdzięczności, zmęczenia i czegoś głębszego, wstydu, który nie zniknął mimo upokorzenia, jakie go spotkało. Przez chwilę siedzieli w ciszy, której nie zakłócało nic prócz szelestu ich oddechów. Lena czuła, że nic już nie będzie takie samo. Trzymała w dłoni tajemnicę, która pachniała strachem i obietnicą tragedii. Od tej chwili nie była już tylko dzieckiem ulicy. Stała się strażniczką imienia, które mogło zniszczyć nie tylko jednego człowieka, ale całe światy, o których istnieniu nawet nie śniła. Kim jest Cezary Walentyn? To pytanie, gorące jak rozżarzone żelazo, paliło jej myśli, gdy w cieniu stodoły szept nocy przynosił obietnicę nadchodzącego niebezpieczeństwa. I wtedy usłyszała odległe kroki. Dworek Nowickich wyrósł przed Leną niczym zjawisko z innego świata. Budynek otoczony niskimi płotami i krzewami wyglądał na miejsce, w którym sekrety nie tyle były ukrywane, co dojrzewały w ciszy. Dziewczyna ściskała w dłoni zmięty skrawek papieru, jakby mógł ją ochronić przed wszystkim, co nieznane. Drzwi otworzył Jurek, człowiek o twarzy wyciosanej z kamienia, z oczami, które w jednej chwili potrafiły przeniknąć duszę. Nie pytał, kim byli. Wystarczyło jedno spojrzenie na stan Piotra, by bez słowa odsunąć się na bok i wpuścić ich do środka. Piotr, blady jak płótno, ledwo trzymał się na nogach. Jurek ujął go pod ramię, prowadząc przez korytarz o skrzypiącej podłodze. Lena zatrzymała się w progu, nie wiedząc, czy powinna iść dalej. Papier ukryty pod kurtką zdawał się parzyć jej skórę. Wprowadzono Piotra do jednego z pokoi dla gości. Pokój pachniał kurzem i starą farbą, a na łóżku leżała gruba narzuta w sprane kwiaty. Piotr osunął się na materac, nie protestując. Staszek już idzie, rzucił Jurek, zerkając na Lenę z ukosa.
Nie ruszaj się stąd, nie miała zamiaru. Każdy ruch wydawał się zbyt ryzykowny. Chwilę później pojawił się Staszek Kowal, mężczyzna o szerokich dłoniach i spojrzeniu człowieka, który widział więcej bólu niż mógł zapomnieć. Bez słowa klęknął przy łóżku i wyjął z torby płótno, alkohol i kilka niezbędnych przyrządów. Jego ruchy były pewne, niemal obojętne, jakby każdy akt ratowania życia był tylko kolejnym elementem jego codzienności. Lena patrzyła, jak Staszek przemywa ranę na czole Piotra. Za każdym dotknięciem wacika Piotr drżał lekko, choć zaciskał zęby, nie chcąc wydać żadnego dźwięku. W oczach Staszka nie było współczucia, ma tylko skupienie. Jesteś szczęściarzem, że jeszcze oddychasz, mruknął, nie odrywając wzroku od swojej pracy. Piotr z trudem łapiąc oddech wyszeptał: dziękuję. To jedno słowo zawisło w powietrzu jak wyrok. Lena poczuła, jak coś w niej pęka. Bogaci i silni nie dziękowali dzieciom ulicy. Nigdy. A jednak teraz dziękował jej ktoś, kto kiedyś pewnie mógł kupić i sprzedać całe dzielnice. Kiedy rana została opatrzona, a Piotr na chwilę zasnął z wyczerpania, Lena opadła na ziemię przy ścianie. Skuliła się, trzymając kolana i wpatrywała w sufit, próbując poukładać myśli. Każdy szept w dworku, każde skrzypnięcie deski brzmiało jak zapowiedź tego, co miało nadejść. Po zapadnięciu zmroku, gdy w dworku panowała niemal całkowita cisza, Piotr, słaby, ale przytomny, usiadł przy starym biurku. Wyjął z kieszeni zmięty papier i zaczął rozwijać go palcami, jakby w obawie, że każde szarpnięcie zniszczy coś cennego. Lena przycupnęła na podłodze, w cieniu, lecz czujnie obserwowała jego ruchy. Papier był zapisany ciągami cyfr, które na pierwszy rzut oka niczego nie zdradzały. Co to może znaczyć? Zapytała w końcu, przełamując ciszę. Piotr nie odpowiedział od razu. Przysunął papier bliżej do światła starej lampy naftowej, zmarszczył brwi, śledząc każdy znak. To mogą być współrzędne, powiedział cicho, lub kody do czegoś znacznie większego. Wtedy drzwi skrzypnęły i do środka weszła kobieta. Miała krótkie włosy, ciemne oczy i notatnik zawsze gotowy do użycia. Marina Wójcik, dziennikarka, której nazwisko budziło drżenie w wielu wysokich biurowcach Warszawy. Bez ceremonii usiadła przy Piotrze, przyglądając się kartce. Jeśli te liczby to lokalizacje, zaczęła, stukając palcem w papier, to możemy mówić o miejscach, gdzie przelano ogromne pieniądze na inwestycje, które nigdy nie powstały. Spojrzała na Lenę, jakby oceniała, czy dziewczyna rozumie wagę ich rozmowy. Cezary Walentyn przewija się w wielu podejrzanych projektach, dodała, zniżając głos. Drogi, które nigdy nie powstały, mosty, które istnieją tylko na papierze, miliony znikające bez śladu.
Piotr ścisnął oparcie krzesła, a Lena dostrzegła moment zawahania w jego oczach. Nie był już tylko Piotrem Nowickim, przedsiębiorcą. W tej chwili wyglądał, jakby spadł mu cały świat na barki. Moja własna firma może być uwikłana, powiedział, bardziej do siebie niż do innych. Marina skinęła głową, notując coś szybko w zeszycie. Lena wstała i podeszła bliżej. Spojrzała Piotrowi prosto w oczy. Ufasz mi? Zapytała cicho, niemal bezgłośnie. Na moment zapadła cisza. Patrzyli na siebie. Mężczyzna, który stracił grunt pod nogami, i dziewczyna, której całym majątkiem była odwaga. W końcu Piotr skinął głową. Ufam, odparł, i potrzebuję twojej odwagi bardziej niż kiedykolwiek. Lena uśmiechnęła się lekko, czując w sobie siłę, jakiej wcześniej nie znała. Już nie była tylko dzieckiem z ulicy. Była częścią czegoś większego. Dworek Nowickich stał się czymś więcej niż schronieniem. Stał się twierdzą tajemnic, których ciężar groził zmiażdżeniem ich wszystkich. Jurek patrolował posesję z bronią ukrytą pod płaszczem, Staszek zabezpieczał kolejne pokoje, a Marina układała mapę skandalu, który mógł wstrząsnąć całym krajem. Lena, z sercem bijącym szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, wiedziała jedno. Nadchodziła burza, której żadne mury nie powstrzymają. Wtedy rozległo się ciche pukanie do drzwi. Drzwi sądu w Olsztynie zatrzęsły się pod naporem kroków Piotra Nowickiego. Jego dłoń, choć pewna przy podpisywaniu kontraktów na miliony, teraz nieznacznie drżała. Obok niego, czujna jak zawsze, stała Marina Wójcik z dyktafonem gotowym do rejestracji każdego słowa. A tuż przy niej Agnieszka Zielińska, pracownica opieki społecznej, której twarz skrywała jedynie część emocji towarzyszących tej sprawie. Po drugiej stronie korytarza, w cieniu marmurowych kolumn, czaił się Rafał Malinowski, mężczyzna o oczach wąskich jak sztylety i uśmiechu tak sztucznym, że niemal ranił. Obok niego, w idealnie skrojonym garniturze, jego adwokat szeptał coś szybko, podsuwając dokumenty do podpisu. Rafał patrzył na Lenę jak na swoją własność, jakby sama jej obecność była dla niego obrazą. Sala rozpraw przypominała teatr, w którym każde słowo mogło zadecydować o życiu. Sędzia, kobieta o surowym spojrzeniu, które mogło przeszyć na wskroś, prowadziła sprawę bez śladu emocji. Agnieszka Zielińska, stojąc przed sędzią, mówiła spokojnym, wyważonym tonem. Helena, znana jako Lena, wykazuje niepodważalne przywiązanie emocjonalne do wnioskodawcy. Rozdzielenie ich powoduje u dziecka widoczne objawy smutku i lęku. Sędzia zapisywała każde zdanie, nie podnosząc wzroku. Następnie Lena, ubrana w skromną sukienkę, podeszła do środka sali. Trzymała w rękach stary zeszyt z pogniecionymi kartkami. Drżącymi palcami otworzyła go na stronie, gdzie widniał rysunek. Ona i Piotr siedzący pod wielkim świerkiem.
Dalej. Zrujnowane domy, zerwane łańcuchy, pustka i ból, których nie potrafiły oddać słowa. Sędzia pochyliła się, przyglądając się rysunkom, a sala zamilkła. Kto stworzył te rysunki? Zapytała. Lena uniosła podbródek. W jej oczach błyszczała odwaga, którą zbudowały lata samotności. Ja. To jest moje życie i moje uczucia. Na sali zaszumiało. Kilka osób odwróciło głowy, jakby chcąc ukryć wzruszenie. Nawet adwokat Malinowskiego na chwilę zgubił rytm i poprawił mankiet z widoczną nerwowością. Czy dziecko ośmioletnie może samo zdecydować o swoim opiekunie? Zapytał z przesadnym spokojem adwokat Rafała, zerkając na sędzię. Piotr wstał. Jego ruchy były pewne, ale nie było w nich pychy. Spojrzał wprost w oczy kobiety na podwyższeniu. Ona ocaliła mnie pierwsza, powiedział. Dzięki niej pierwszy raz od lat poczułem, że dla kogoś znaczą coś więcej niż liczby w raportach finansowych. Te słowa zawisły w powietrzu, ciężkie, prawdziwe, niepodważalne. Marina, siedząc na ławce obok, nie przestawała pisać. Jej długopis drapał papier, łapiąc każde westchnienie, każdy nieznaczny gest uczestników. Wiedziała, że to, co działo się tutaj, było większe niż jakakolwiek afera polityczna. To było coś, co mogło zmienić serca ludzi. Czekając na decyzję sądu, Piotr otrzymał od jednego z asystentów kopertę. Papier, na którym widniały wyblakłe litery, drżał w jego dłoniach, gdy czytał zawartość. Archiwalne dokumenty. Jedno nazwisko wypaliło się jak piętno. Maria Nowicka. Maria, matka Leny, była niegdyś zatrudniona w dworku Nowickich. Pracowała tam, zanim nagle zniknęła bez śladu. Piotr poczuł, jak świat zadrżał pod jego stopami. Tajemnica nie była tylko o korupcji czy pieniądzach. Dotyczyła jego własnej historii, jego domu, jego krwi. Zacisnął palce na dokumentach, jakby chciał zatrzymać bieg czasu. W sali rozległ się dźwięk zamykanych akt. Sędzia wciąż beznamiętna ogłosiła: decyzja zostanie ogłoszona na posiedzeniu zamkniętym. Wśród zgromadzonych zapanowała napięta cisza. Nikt nie odważył się świętować. Piotr poczuł jednak, jak w jego wnętrzu zaczyna kiełkować coś nowego. Nadzieja i odpowiedzialność, która nie kończyła się na opiece nad dzieckiem. Musiał także odkryć prawdę o Marii Nowickiej. O kobiecie, która była kluczem do tej całej układanki. Lena patrzyła na Piotra uważnie, jakby chciała zapamiętać każdy szczegół, jego twarz, jego oczy, jego zmęczenie i determinację. Wiedziała, że już nie jest sama i że jej los splótł się z losem tego człowieka na zawsze. Nad ich głowami zawisły pytania bez odpowiedzi. Dlaczego Maria zniknęła? Jaką rolę odegrał w tym Cezary Walentyn? I kto jeszcze wśród ludzi uważanych za nienaruszalnych miał w tym wszystkim swoje brudne ręce?
W chwili, gdy opuszczali salę sądową, Lena ścisnęła mocniej dłoń Piotra. Wtedy zza rogu korytarza wyłonił się nieznajomy. Mężczyzna w ciemnym płaszczu, z twarzą skrytą w cieniu. Bez słowa wręczył Piotrowi kopertę. Ciężką, znamionującą, że w środku kryje się coś więcej niż list. Telefon rozdzwonił się o świcie. Piotr Nowicki sięgnął po słuchawkę szybciej, niż pozwalała na to jego wyczerpana ręka. Po drugiej stronie rozległ się spokojny głos doktora Marka Frankowskiego. Maria żyje. Znaleźliśmy ją w ośrodku rehabilitacyjnym w Gdyni. Piotr zamknął oczy na moment, pozwalając sobie na ułamek sekundy ulgi. Obok niego Lena, czujna jak zawsze, obserwowała każdą jego reakcję. Widząc wyraz twarzy Piotra, wyprostowała się niespokojnie, jakby szykowała się na cios. Piotr spojrzał na nią i ścisnął jej dłoń, pewnie bez wahania. Jedziemy po nią dzisiaj, powiedział. Słowa zawisły w powietrzu jak zaklęcie, a Lena skinęła głową, choć jej serce waliło jak oszalałe. Wspomnienia matki były mgliste. Zapach cynamonu, dotyk dłoni, obraz uśmiechu wyblakłego pod naporem lat. Miała nadzieję, że nie pamiętała tego wszystkiego na próżno. W drodze do Gdyni nikt nie mówił. Każde spojrzenie, każdy drobny gest mówił więcej niż słowa. Gdy wreszcie weszli do skromnego ośrodka, Lena poczuła, że czas zwalnia. W korytarzu o mdłych ścianach usłyszała swoje imię, wypowiedziane łamiącym się głosem. Maria Nowicka, wychudzona z oczami pełnymi łez, uniosła wzrok, jakby bała się, że to złudzenie. Jej ręce zawahały się w powietrzu, zanim Lena rzuciła się w jej ramiona. Objęcie było bezgłośne, ale bardziej wymowne niż tysiące wyznań. Maria tuliła córkę, a jej ciało drżało od tłumionych emocji. Przepraszam, szepnęła Maria, głaszcząc włosy Leny. Tak bardzo cię przepraszam. Lena nie odpowiedziała, nie było potrzeby. Wszystko, co miało znaczenie, działo się właśnie teraz, w tym prostym geście powrotu. Piotr, stojąc nieco z boku, patrzył na tę scenę z ciężarem winy w sercu. Widział, jak wielką krzywdę wyrządzono tej rodzinie, jak bardzo system, którego był częścią, zawiódł. W tym samym czasie Marina Wójcik kończyła swoją pracę. Jej raport opublikowany na pierwszej stronie Gazety Wyborczej wstrząsnął opinią publiczną. Skandal w Olsztynie. Cezary Walentyn zatrzymany w operacji antykorupcyjnej, głosił nagłówek. Aresztowano także trzech kluczowych członków jego siatki. Akcja była szybka, brutalna, bez ostrzeżenia. Setki dokumentów zostały zabezpieczone. Miasta szeptały imiona, które dotąd wypowiadano tylko za zamkniętymi drzwiami. W dworku Nowickich wszystko się zmieniło. Jurek, nieufny jak zawsze, zamontował kamery w strategicznych miejscach. Staszek powiększył zapasy lekarstw, przygotowując się na wszystko.
Agnieszka Zielińska zorganizowała cykliczne wizyty, chcąc upewnić się, że Lena otrzymuje wsparcie, którego wcześniej jej brakowało. Ale zmiana największa rozgrywała się w ciszy domu. Tam, gdzie wcześniej słychać było tylko echa przeszłości, teraz rozbrzmiewał śmiech. Cichy, nieśmiały, jakby nie do końca pewny, czy ma prawo istnieć. Długie rozmowy Piotra i Marii przy kuchennym stole, niekończące się pytania Leny, która chłonęła każdy szczegół historii swojej matki, i spokojne noce, kiedy pierwszy raz od lat ktoś śpiewał kołysanki. W sądzie decyzja zapadła szybko. Sędzia, tym razem z nieco cieplejszym spojrzeniem, ogłosiła: więź emocjonalna między Heleną Kowalską a Piotrem Nowickim jest trwała i niepodważalna. Sąd zaleca proces adopcyjny po okresie monitorowanego wsparcia psychologicznego. Kiedy tylko Lena usłyszała te słowa, rzuciła się Piotrowi na szyję. Ściskała go tak mocno, jakby bała się, że zniknie, że wszystko to okaże się tylko snem. Piotr, przytulając ją, wyszeptał: możesz zostać na zawsze. Maria, stojąc obok, nie kryła łez. Patrzyła na swoją córkę, na Piotra, człowieka, którego kiedyś obwiniała za cały ból świata. I widziała coś, czego wcześniej nie dostrzegała. Prawdę i skruchę. Piotr podniósł wzrok na Marię i, walcząc z emocjami, powiedział: obiecuję, że naprawię to, co kiedyś zniszczyliśmy. Nie były to puste słowa, były przysięgą. Miesiące później, pod tym samym świerkiem, który widział ich najtrudniejsze chwile, Maria zasadziła jaśmin, symbol nowego początku. Lena, teraz uczennica lokalnej szkoły, zapisała w swoim zeszycie nową sentencję. Rodzina to ci, którzy stają z tobą przeciw światu. Piotr, patrząc przez jej ramię, uśmiechnął się i dodał: i ci, którzy nie boją się zaczynać od nowa. Tajemnica Cezarego Walentyna powoli gasła w blasku czegoś o wiele silniejszego – miłości, lojalności i odwagi. A jednak gdzieś w cieniu dworu Nowickich, wśród starych dokumentów i niedomkniętych drzwi, czaiły się nowe sekrety. Niezapisane jeszcze strony, czekające na tych, którzy odważyli się je odkryć.